Panie prezydencie, jesteśmy w SP2, gdzie długo wyczekiwany remont boiska się rozpoczął właśnie.
Zgadza się. Tu z tymi obiektami sportowymi jest tak, że jakiś czas temu robiliśmy bieżnię lekkoatletyczną. To były z budżetu obywatelskiego robione zadania. Teraz przyszedł czas na boisko, które tak naprawdę już trzeba było zamknąć i je zmodernizować. Także może nie jest taki wielki zakres inwestycyjny jak w niedawno oddanym kompleksie przy Szkole Podstawowej nr 8, ale też i ten kompleks jest mniejszy generalnie. Robimy boisko, które będzie kosztowało około 400 tysięcy złotych, przy czym 200 tysięcy pozyskaliśmy z programu sportowego Urzędu Marszałkowskiego. Prace będą polegały na wykonaniu nowej nawierzchni tego boiska, odwodnieniu jego. Jak widać, plac budowy już jest przekazany, już pierwsze prace się rozpoczęły. W części boiska jest już zdarta ta nawierzchnia, która idzie do wymiany. Przyglądamy się też podbudowie, która jest pod tym boiskiem. Prace potrwają do 90 dni, także mam nadzieję, że to wszystko tutaj sprawnie pójdzie. Pracę wykonuje głogowska firma Tolima, która wygrała przetarg na zrealizowanie tego zadania.
Teraz będzie nowoczesne boisko.
Tak, będzie nowe boisko, ale pamiętajmy, że te boiska przyszkolne są mocno eksploatowane nie tylko w czasie godzin, ale też po godzinach, czyli popołudniami. I kolejny raz, kolejny apel, szanujmy, użytkując je, bo to jest normalne, że będziemy, po to są te boiska, żeby też je eksploatować, użytkować po godzinach, popołudniami, bo ta infrastruktura sportowa powinna służyć dzieciom i młodzieży, ale do celów sportowych, nie innych.